Moja córka no trochę, trochę jakby no wydała mi wojnę dojrzewając, pokoleniową też.
Mm.
No i kto wygrał tę wojnę?
Nikt. Właśnie o to chodzi.
Rozejm?
I to się stało w trakcie kręcenia sceny w filmie, w serialu Śleboda. Nawet nie musicie oglądać serialu. Zobaczcie sobie ostatnią scenę tego serialu, bo ja tylko jeden dzień zdjęciowy z nią zagrałem w ogóle, w całym filmie. Notabene jej dziadka.
Mhm.
Przewrotność scenariusza.
Ale zagraliśmy to i w trakcie tej sceny, jak ja to mówię, polubiliśmy się. To znaczy, jak gdyby coś, coś z tej wojny, która jest zawsze między córką i ojcem, jakaś jest wojna.
Ale też jest fascynacja i podziw.
Tak, ale, ale jest też taka próba, próba jak gdyby eh, akceptacji. I to, jeśli chodzi o ojca, to łatwe. Ale dziecko, które ma ojca dojrzałego, bardzo dojrzałego i, i zaakceptowanie jego światopoglądu kilku, trzech pokoleń przynajmniej, jak mówisz, eh, wymaga od obu stron olbrzymiej empatii właśnie.
Mm.